Siemaneczko widzowie, dzisiaj wam pokażę top 5 według mnie jednych z takich ładniejszych, ciekawszych i lepszych modów na gospodarkę, które możecie sobie korzystać na swojej po prostu gospie. Zaczynamy. Pierwsza będzie oboro, nie, stodoła i chlew w jednym. Postawimy sobie to tutaj. Dobra. Także tak. Z zewnątrz się prezentuje budynek bardzo ładnie. Fajna teksturka jest tutaj dana, taka jakby obskrobany beton czy coś takiego. Mamy górkę, na którą spróbuję, jakoś tam wejdziemy. Także zaczynając od lewej strony, mamy jakieś tutaj zachlapania i tak dalej, wentylację mamy. I tak, wchodzimy. Tekstura drzwi też bardzo ładna, od środka tak jakby przybity metal i pomalowany jakimiś sprayami, spoko. Fajnie tak zawijasowy sufit. No tutaj mamy miejsce, w którym no chyba trzymamy krowy, tak? Dobrze mówię? Tak, krowy. A na górce... O, fajna drabina jest w ogóle, można sobie ją przestawić. Jeszcze wam pokażę górkę tak na szybko. Górka też w fajnym takim starszym stylu. Mam jakieś tutaj okienko chyba, żeby sobie kostki zrzucać. Fajnie to wejście wygląda, takie jest przymurowane troszkę. No dobra, zejdźmy na dół, bo tutaj jeszcze są jedne drzwi. Spoczko taka wnęka jakby. A, czyli tutaj też sobie wchodzimy do obory, tylko drzwiami. Dobra, także pierwszy mod. Oczywiście link do wszystkich modów macie w opisie. Kolejna rzecz to jest taka oto obora z garażem z Realu. Obora z garażem z Reala. Postawimy sobie tutaj to. Żebyśmy to jakoś, dobra. Najwyżej po prostu będzie się wchodzić do środka lekko. No właśnie, o tym mówiłem. Że może się trochę teren nie zniekształcić, ale tak, wchodzimy. Mamy jakieś miejsce, no na zboże, prawda? Cóż, tutaj mamy jakąś dachóweczkę, taką eternit jakiś tam przybrudzony już. Się da wejść? Dobra, tutaj się chyba nie da wejść. Wchodzimy sobie i... Właśnie mi się to zrobiło, ta tekstura taka, no jest mniej więcej taki popękany beton, bo tutaj mówiłem, że teren jest nierówny, ale to w kolejnym odcinku już będzie w miarę równy, bo to ogarnę. Dobra, także tutaj mamy chyba tą oborę, te drzwi też prowadzą do obory. Tak, tu jest obora, tu jest nadal obora.
Tu mamy taką małą wiatkę, z której możemy zabrać rzecz oraz wstawić. To też się trochę w ziemię zapadła, to trudno. Z tyłu mamy trochę drewienka i trochę takiej cegły białej. Tutaj mamy wjazd do jakiegoś garażu czy coś. A nie, tutaj mamy taki warsztacik. Dobra, przechodzimy do kolejnego moda. Kolejnym modem jest taka oto wiata, którą sobie tutaj gdzieś postawimy. Kurde, teraz nie wiem, bo postawiłem na tym terenie, nie wiem, czy się coś pod nim respi, ale mamy taką wiatę podobną do słupów tych, co są linki, to takie. I różne kolory blachy. Myślę, że no bizonami tu się chyba nie zmieścicie, ale tak on na jakieś belki, czy na jakiegoś Ursusa. No myślę, że wiata tak bardziej na jakieś PGR. No i teraz przechodzimy do dwóch ostatnich modów, którymi są już ciągniki. Kolejnym modem jest taka, słuchajcie, przyczepa drewniana, którą możemy sobie tak skonfigurować albo na taką, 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 taką i taką i taką. My sobie weźmiemy tą największą. Oponki sobie możemy wziąć, no standardowe, czy te szerokie. Możemy sobie to kolorować. Oczywiście jak macie tego moda, to możecie sobie dostosować te wszystkie te rzeczy tego co moda co ja mam. No nie wiem, weźmiemy sobie. A dobra, taka może być. Mały fail. Jeszcze raz ją trzeba kupić. Słuchajcie, no mały fail, dobra. Ja ją szybko ustawię podobnie jak była i dobra. A wy słuchajcie, no tak, przyczepa się prezentuje bardzo fajnie. O! Możemy otwierać burty, bardzo fajna rzecz. Bardzo fajnie. Tutaj też sobie możemy otwierać tylnią burtę, ja patrzę. Cóż, no Kipru to chyba nie ma. No nie, nie mam. Także nie ma co wam pokazywać, czy tu jakiś siłownik dobrze działa. Dobrze wszystko trybi. No przyczepy się nie da niestety drugiej podpiąć, ale no fajnym plusem jest to, że możecie samemu otwierać burty, jeżeli macie Interactive Control podpięty pod grę. Także no. Jestem teraz w troszeczkę innym miejscu, aczkolwiek to już jest mój piąty i ostatni mod dla was dzisiaj. Jest to Fendt 942 Vario. Jest on w największej konfiguracji wzięty. Zaraz wam pokażę, który to. Tylko go musimy znaleźć. Słuchajcie, poczekajcie. I to jest ten Fendt. Bodajże tak, to jest ten Fendt. Mam prawie że 300 koni. Możemy tutaj sobie konfigurować silnik. Wybierać rodzaje kół. Na przykład mitasy takie, albo takie. Albo takie, albo myślałem.
Ustawienia kół możemy mieć takie podwójne, możemy mieć podwójne tylko z tyłu, rozszerzone błotniki, szersze opony, opony z obciążnikami. Zostawimy sobie takie. Wzór, albo takie wszystko białe, albo czarne, no, jakiś halogen LED, dobra. Mamy jakiś halogen coś tam. Te boczne takie oznaczniki. Mamy jeszcze koguciki albo LEDowe, albo po prawej, albo po lewej. Także różnorakość, dużo ich jest również. LED, halogen, my sobie weźmiemy. A halogeny lepiej wyglądają. To co to jest? A w środku ten monitorek, tego też bierzemy. I co tu się zmienia? Ten joystick pewnie, tak? No a także ten joystick też sobie weźmiemy. Ja go już kupiłem. Mam go przed sobą w podobnej konfiguracji, jak go brałem. I dlaczego wam dałem taki mod na polską gospodarkę? Bo wiem, że niektórzy mają po prostu większe gospy, a ten mod jest naprawdę dobrze dopracowany i chciałbym wam go przedstawić, żebyście wiedzieli, o co chodzi. I jak już wam mówiłem wcześniej, link do wszystkich modów macie oczywiście w opisie, również do tego. Zobaczcie. Zaświeca nam się w środku i tutaj lampeczka. Możemy również sobie... Oj, coś mi się Interactive Control zepsuł. Możemy sobie rozkładać i zamykać po dwóch stronach. Również możemy tak o klapki sobie zamknąć. I teraz tak, na górze możemy obydwa koguty składać i rozkładać. Możemy go również... Siądziemy do środka, jak się zamknąć to ten. Teraz tak, możemy sobie wysunąć monitor, możemy sobie włączyć muzyczkę tutaj, otworzyć tylnią szybę. Tutaj coś się klika, nie wiem co. Tu możemy sobie monitor przestawiać. Monitor góra, dół. Otwierany szyber, dach. Tutaj możemy sobie siodełko zamykać. O, tą rączkę otwierać i rozkładać też. Lampeczki z przycisku. Tak sobie możemy robić, to jak się ten pomad włącza, to to się fajnie tak animuje. Zapalmy go. Nie wiem, czy go słyszycie, to czekajcie. Podgłośnię wam. I teraz tak. Posłuchajcie sobie, jak on se zapala. Bardzo wam przyjemne dźwięki. I teraz tak. Klakson działa. Światełka. My wybraliśmy LEDowe, dlatego on świeci takimi jaskrawymi kolorami. Oczywiście na home macie zapalone koguty oraz stroboskopy z przodu.
No. Także no pełen komforcik macie. I z takich ważniejszych rzeczy, które jeszcze są zrobione w tym ciągniku, no to jest... Czekajcie, pod którym to było? Takie właśnie zarąbiste dźwięki, które brzmią... Nawet bym się pokusił o powiedzenie, że lepiej niż te John Deere'a. Słyszycie. Bardzo przyjemne dźwięki. Również on w tej konfiguracji większej jedzie 66 na godzinę. O, się tutaj troszkę nam buguje zegar. Hamowanko zaraz to też sprawdzimy na prostej. Jakbym przywalił w gościa. Rozpędzimy się tutaj, słuchajcie, na prostej i zaraz wam zaprezentuję, jak on dobrze hamuje, bo całkiem fajnie sobie radzi, co prawda bez obciążenia, ale jedzie bardzo szybko. No i tu, żeby prosta była, nie na zakręcie, wiecie co chodzi. Całkiem szybko hamuje. Także to mi się bardzo podoba. I cóż, dziękuję wam wszystkim za oglądanie i mam nadzieję, że top 5 modów tych... Widzowie, jeszcze wam zapomniałem powiedzieć jednej bardzo ważnej rzeczy. Czyli tego, że... Chwila. Także możecie sobie tutaj... Że możecie sobie tutaj jechać na miejscu pasażera, także jest passenger mod. Działa. Także no. Tygodnie wam się spodobało i że wpadniecie na kolejną część z top 5 modów tygodnia. Nie, z top 5 polskich modów na gospodarstwo. Także no co, dziękuję wam.